W związku z opublikowaniem artykułu w Życiu Rawicza Wiata bez pozwolenia, Komisja Rewizyjna odbyła posiedzenie mające na celu wyjaśnienie opisanej w artykule nieprawidłowości. W toku podjętych czynności komisja ustaliła, iż wybudowanie wiaty nastąpiło bez pozwolenia na budowę i niezbędnych uzgodnień z właścicielem sąsiedniej działki. Zadania dodatkowe, na pokrycie których wystawiono faktury, zostały również zrealizowane przed uchwaleniem środków na te cele. Komisja Rewizyjna wnioskuje do Rady Miejskiej Gminy Rawicz o podjęcie uchwały w sprawie skierowania wniosku do prokuratury w celu wyjaśnienia, czy doszło do złamania przepisów prawa budowlanego, narażenia bezpieczeństwa uczestników dożynek gminnych, niegospodarności w zarządzaniu finansami publicznymi.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Sprawa wiaty w Łaszczynie od samego początku nie była bieżącym problemem do rozwiązania. Dla niektórych, zwłaszcza że jesteśmy w przededniu dniu wyborów samorządowych, była od samego początku tematem przez duże T. Przewodniczący Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej Gminy Rawicz przed podjęciem jakichkolwiek działań, czynności przez tą komisję w artykule prasowym z dnia trzydziestego września autorstwa pana Kacpra Kwiatkowskiego ustalił stan faktyczny w sposób następujący. Jestem zaskoczony takimi informacjami. Widać panowie w, nas- w swoisty sposób realizują hasło rób ta co chce ta. Konieczne będzie zbadanie sprawy, bo mogło tu dojść do narażenia bezpieczeństwa uczestników dożynek, niegospodarności i innych nadużyć służbowych, a już na pewno do złamania przepisów budowlanych. Proszę Państwa, czy późniejsze działania części Komisji Rewizyjnej z przyczyn obiektywnych nie mogli w niej uczestniczyć radny Lubawy i, Lubawy i Rado, w świetle powyższych wypowiedzi pana przewodniczącego mogą zostać potraktowane jako bezstronne i rzetelne? Czy może trzeba je uznać jako próbę uzasadnienia wypowiedzi prasowych, w której najpierw feruje się wyrok, a później szuka uzasadnienia? Bardzo się cieszę, że panią to bawi, pani, pani Beato. Szanowni Państwo, <clears throat> sprawa się zaczęła od mediów. Dwa duże artykuły w Życiu Rawicza, program telewizyjny Kontrasty. Pozwolicie Państwo, że przez chwilę zatrzymam się na tym ostatnim. To dość ciekawy jest przypadek. Program pod redakcją pana Kacpra Kwiatkowskiego trwał około dwadzieścia osiem minut. Omawiano dwa tematy. Rewitalizacja, rewitalizacja rawickiego rynku, wiata w Łaszczynie. Sprawa pierwsza, rewitalizacja rynku, sposób jego zagospodarowania, zadanie ogromnie istotne dla mieszkańców całej gminy, zadanie, którego realizacja pochłonie co najmniej kilka milionów złotych. Sprawa ta zajęła w programie raptem niecałe jedenaście minut. I o ile sobie przypominam, do tej pory nie była omawiana jako osobny punkt w porządku obrad żadnej sesji Rady Miejskiej Gminy Rawicz. Wiata w Łaszczynie, wartość zadania sześćdziesiąt pięć tysięcy, czas dyskusji około osiemnaście minut.
Moim zdaniem wszelkie proporcje zostały tutaj zachwiane. Nie można mieć pretensji do prasy, która programowo jest nieprzychylna lub przynajmniej mocno sceptyczna w odniesieniu do aktu- aktualnej władzy gminnej i która potrafi wykorzystać dziurawe jak ser szwajcarski prawo prasowe dla, do bezpiecznego przekazywania pożądanych przez kolegium redakcyjne treści.
Szanowni Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, nie chciałem włączać się w tą dyskusję, natomiast zostałem wywołany do, do tablicy przez Pana sekretarza. Wywołany zostałem moim zdaniem insynuacjami, pomówieniami, a tylko, żeby jedną rzecz wyjaśnić, do dnia dzisiejszego żadne sprostowanie do treści jednego, jak i drugiego artykułu, który ukazał się w tej sprawie ze strony Urzędu Miejskiego, Pana sekretarza, nie zostało na adres redakcji skierowane. Więc jeżeli by coś było nie tak w artykule, Państwo na pewno by wysłali do tego sprostowanie. Tego nie uczyniliście. Dziękuję bardzo.
Prawdą jest, że burmistrz i sekretarz, nie tylko, wiedzieli, że wiata została postawiona bez wymaganego pozwolenia. Wykonawca postanowił, postawił ją na własną odpowiedzialność. Wykonawcy są obecni na sali. Nie wiem, czy panowie chcą w tej chwili cokolwiek powiedzieć.
Sprawa jest prosta. Był przetarg, wygraliśmy ten przetarg, postawiliśmy wiatę. Wiadomo, że omijając przepisy i tyle pokrótce. I nic więcej nie mam do powiedzenia. A cała ta historia, która tu powstała i tak dalej, to pozostawię również bez komentarza. Dziękuję.
Proszę.
No to panowie, skoro nie było pozwolenia, no to kto wam udzielił zgody na to, żebyście tam weszli na teren budowy?
Przed chwilą wspólnik powiedział o tym, dlaczego tak się stało, więc...
Bo samowola, tak? Tak to ma być.
No tak. Ale my o tym wiemy, że to jest samowola, postawiliśmy to na własną odpowiedzialność.
Wnoszę o dokonanie przez Radę Miejską Gminy Rawicz oceny prawidłowości i zgodności z prawem działań Komisji Rewizyjnej.
Czy to jest norma, że osoby, które, czy, czy, czy urząd, który w sposób nieudolny przeprowadził inwestycję, oskarża radnych, którzy odbyli posiedzenie i, i, i w jakiś sposób doszli do wniosków, że jest wiele wątpliwości?
Ja staram się trzymać faktów. To pan wy- wykazuje tutaj co jakiś czas sarkazm, że, że, że miało deszcz padać.
Im dłużej pan mówi, to się robi coraz, coraz bardziej grząsko i za chwileczkę stamtąd popłynie woda. Yy, ponieważ, panie Sławku, dobrze wiemy, jak, jak to zostało wykonane i ja już się nie chciałem włączać do tej konwersacji, do tej rozmowy.
Ale po raz kolejny robicie tą samą rzecz. Po raz kolejny, jeżeli coś z waszej strony zostało źle wykonane, zaczynacie politykować, właśnie wy, że to my robimy kampanię, to pan zaczyna mówić, że, ko- że kolega jest P O, ktoś inny jest S A W. To jest wasza broń. Proszę mi nie mówić, znam firmę, panowie możecie jeszcze chwileczkę pozostać. Jesteście, jesteście rzetelną firmą i nie wierzę, że bez, bez, bez pozwolenia po prostu na tą budowlę wchodzicie. Łatwiej wziąć winę na siebie, także.
To jest niedopuszczalne. Myśmy uchwalili pieniądze na budowę tej wiaty, tak samo jak na wszelkie inne inwestycje, które się od wielu lat toczą na wioskach i na osiedlach naszych. Naprawdę to jest niedopuszczalne, żeby pan w taki sposób skłócał ludzi. Te inwestycje są niezbędne dla społeczeństw, które się coraz bardziej aktywizują. Jest realizowanych mnóstwo programów scalających społeczeństwa. Jedynie trzeba w sposób prawidłowy wydawać środki finansowe, w prawidłowy sposób oddawać do użytku inwestycje. Postawcie jeszcze ludziom plac zabaw w Domu Kultury bez pozwoleń, bez y, różnego typu certyfikatów. Też wolno?
Wszyscy doskonale wiemy tutaj obecni, że zostało naruszone prawo budowlane. I do tego tematu nie wracajmy. Sprawa jest
W razie, w takim razie proszę się odnieść do tego, o czym mówiłem wcześniej, do wydatkowania do, dodatkowych środków dziesięć tysięcy złotych przed ich uchwaleniem.
O ile pamiętam, to uchwałę w tej sprawie Rada podjęła w czerwcu, tak? Czy w sierpniu? Nie pamiętam już. O czym mówiła?
dwudziestego siódmego sierpnia w dniu przyjęcia, z tym, że faktury wpłynęły przed sesją.
Faktury wpłynęły przed sesją. Sprawdzę. Jeśli, jeśli faktury wpłynęły przed sesją, mea culpa. Co i tak nie stanowi naruszenia yy, ustawy o finansach publicznych, bo liczcie termin płatności.
Panie sekretarzu, ja, jeśli jest tak dobrze, jak pan mówi, to tym bardziej podtrzymuję swoje wnioski do Rady Miejskiej.
Ja powiedziałem, mleko się wylało i staram się ja i wielu innych ludzi staramy się, żeby, żeby sprawę na tyle posprzątać, żeby to wylane mleko, które wiadomo, jak mleko stare leży, to zaczyna brzydko pachnieć, żeby tą sprawę doprowadzić do szczęśliwego końca. To jest jedyny mój cel w tej chwili, proszę Państwa. Nic innego.
Ja tylko chciałam <laughs> powiedzieć tyle, że no, fakt zaistniał, nie zaprzeczył faktowi no, tej samowoli budowlanej pan sekretarz. No więc po co, po co my jeszcze w ogóle <laughs> dyskutujemy? No, głosujemy nad tą ustaw-, nad tą uchwałą i wszystko.
Przechodzimy zatem do głosowania uchwały. Kto jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Mówimy o treści uchwały w sprawie przekazania do prokuratury i do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Bardzo proszę o podniesienie ręki. jedenaście. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Jedna osoba, tak? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała Rady została przyjęta.